Siemano, z tej strony Mati97, a to jest już szósty odcineczek, a jest dziś ze mną
Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Skorpiowic.
Skkf.
<laughs>
I w tym odcineczku, sorki, że ostatni był bez pożegnania, ale tym razem idziemy do Netheru, Nediru. Ty, ja mam Sharpness 5.
Z mnie obchodzi.
<laughs> Więc miałem książki. Dwa razy na...
A skąd się dirt wziął? Koło lawy.
Gdzie? Bo nasrałeś go.
Szukamy kwarcu.
A ja już mam kwarc.
Tutaj też jest.
Wszędzie jest kwarc.
No dobrze. Ładna, ładna ozdoba z niego jest. Gdzieś ty po las.
Daleko. Czapy nie mam. Miałam... Ojojoj.
No jest, jak ja widzę tych nopków.
Efencionity nie mam. Tak chujowo.
Siema... O, to ty. <laughs> Siemanko.
Ja idę na chaty.
Siemanko.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Won! <laughs>
Pieprzaj.
Ty zaraz mnie zabiją. Chciałem już wyjść.
Jesteśmy już po przerwie. I już mam. A ten noob podszedł mnie szukać. Jest przyszedł.
A czego? Bo ja hełmu nie mam nałożonego i dlatego kurde mnie tyle biją.
A już za szybko tak efekcjonizm. Szybko nawalamy. Twierdzy. Ja muszę zaznaczyć portal. Bo nie wyjdziemy. Żywi. Dobra. Portal.
Łap w zęby. <laughs>
Nie ma chaty usta, a nie. To dobrze. Chodź, szukamy
Co?
twierdzy. A nie mamy kobla.
Zero. What? A, dobra.
Chodź za mną. Będę twoim przewodnikiem.
Masz na ogień? Masz te... No, coś na ogień?
Mam tak na hełmie. Kloc zasranych kloców bi.
No ja w ogóle. No co ty robisz?
Chodź. Patrz, jak szybko kopię teraz.
Przecież też tak kopię.
To idź przede mną, idź przede mną.
Ej, kwarc. Czekaj, kwarcz. Ile kwarcu? Oh my god.
Szukamy w poszukiwaniu twierdzy godzinny. Chyba raz w życiu znajdę twierdzę. I to przy portalu.
Ty, ale patrz, ile tu jest kwarcu, naprawdę.
No co, wszędzie jest kwarc, ty nie wiesz.
No tak, no ale tutaj kurde już...
7 FPS-ów, 4 FPS-y, gratuluję Minecraft.
Bardzo.
A ja mam 60.
Ale ja nagrywam i jak mu chyba 60 bez nagrywania. Mój komp jest głupi. Muszę go naprawić.
Ja mam około 180 bez tak normalnie.
Brawo, też tak mamo. Tak jak nagrywam 30. Chodź szukać tej głupiej twierdzy, a nie pier... <gasps> Mam twierdzę!
O, jest!
Mam twierdzę! <gasps> Po drugiej stronie góry.
Byłem pierwszy.
Pierdalaj.
Co tam jest?
Gówno.
Aj, myślałem, że cię zepchnę do lawy normalnie.
To byś miał bana. Co robię? Teraz gadam. Bym ci dał bana. Czekaj, ja pierwszy tam muszę wyjść. Bo ci dam bana. Ja pierwszy. Ja pierwszy.
Serio?
Chociaż. Mnie to nie podpala.
<laughs> Nie mam kilofa, skończył się.
Idź mi stąd! <laughs>
Przecież ci nic nie zrobię, tylko nie mam kilofa.
No to nie wyjdziesz.
Łapką rozwalę.
Ty idź mi stąd. Ty chuju! No nie bij mnie. Jak mnie zabijesz, to na serio dam ci.
No to ogarnij się.
Ja tam muszę być pierwszy.
To bądź pierwszy.
Ale muszę wszystko to rozwalić. Żeby mieć dużo na chacie. I on tam będzie, nie? Pierwszy. Nie ma, ja muszę być pierwszy. Nie lawa zaleje tak. Poszedł. Obraził się. Nie masz OP, nie tepniesz się. No Dusa se tak zrobił.
<laughs> Żebyś wiedział.
Masz bana. Jestem w pierwszej twierdzy. Szukamy brodawek. Zrobimy uczera. Jak to inaczej wygląda. Tu jest lawa. Tepnę cię do mnie. Do lawy tepnę. No tu jest. No wiecie, wielka ta twierdza jest.
No dużo jest.
Bardzo.
No ale musisz pójść gdzieś tam, nie?
I znowu lawa, ale prawie bym wpadł. A już jestem w innej części. Co za głupia twierdza. Tutaj nie ma przejść.
He's dead. No!
<laughs> Nie bij, bo mam zbyt dobre kół.
Weź te nederowe cegły, bo się... O fuck, dużo, dużo.
Mam już ponad staka.
Ups, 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 ups.
Zabiłeś Pigmena?
No. O, te dziad, jak się skampił normalnie.
Jestem na górze. Widzę brodawki.
Cieszę się. Niezmiernie.
Biorę brodawki, biorę brodawki.
Fuck! Wiesz, że z drugiej strony też było wejście?
Co mnie to? Ale byłem pierwszy.
Szkielet Witcher. Ten czarny szkielet. Fajny.
Zabij ich ze czachy jego. Żeby zrobić Witchera.
Żartuję.
Szkielet Witcher.
<laughs> Czekaj, będę skakał.
Gdzie jest spawner Blaze'u?
Widzę.
Gdzie jest?
Nie powiem ci.
Masz bana.
Dobra.
Będę straszyć ludzi. No i tutaj jest wyjście, no.
Ja sobie pójdę tak prowizorykiem, kurde, szybciej niż ty. I jest spawner blazów, chodź tu.
Ja idę.
Chodź tu. No jaka ciota głupia, no.
Kto?
Chodź tu. Na dół, kurde.
Ja już poszłem. Już poszłem.
Gdzieś ty las. Polos. Tam spawner blazów jest.
Nie wiem. Tylko mnie nie zrzuć.
Dobra, chodź o tam, tu jest spawner. Ło tam, ło.
Haj.
Tu.
No i zlagowałeś mi się. Widzicie, drodzy państwo, taki cheater. I serwer. Dzień dobry.
Ło, chodź pan, ło tam, ło.
Kijaj. Tam?
A rozwalę go.
Ja tutaj byłem.
<laughs> Chociaż nie mam kilofa, ale na pewno. I ja odejdę, bij se ich.
A ja tutaj byłem. Ja tutaj byłem.
<laughs> Nie. Nie mam nic na ogień.
Ja mam, mnie to nie boli.
<gasps> Trafił mnie dziad.
Chodź tutaj, nawalamy.
Jak ja nie mam nic na ogień, człowieku.
Ja mam już 3 pałeczki Blaze'a.
Czekaj, bo zaraz... Pałeczka na zakręcie.
Odbiję.
O, jest.
Postawiaj coś na górze.
Płomienna różdżka. Czy?
A jebać to. Bijemy. I zniszczyłem! Kurwa.
Jaki? <laughs>
Zniszczyłem. Nie polecam Efensio Unbreaking. Czy Efensionity 5.
What? <laughs>
Zniszczyłem, ale mam...
Ej, dawaj, bierzemy piasek dusz, to zrobimy ten...
Patrz, tam jest gaz.
Farmę brodawek.
Myślałem, że tam jest jakiś... Czekaj, nie, mam brodawki, mam brodawki.
No to chodź od tutaj. O, gaz tam jest.
<laughs> Widziałem go.
Idę go zabić.
Zabiję cię, do lawy cię walnę.
Nie ma lawy. <laughs>
Nie ma lawy.
O Jezu, jakie lagi mam normalnie. No chodź tu, dziwko. <gasps> Dobra, ja się nie rzucam już.
<laughs> Bo go zabiję.
Fuck!
Zniszczyłem. <laughs>
Jaka dziwka!
Proszę bez takich słów. Tutaj jest widownia.
Przepraszam.
Widownia jest, wszyscy widzieliście. Pisać, że to...
Ej no, może byś pomógł mi? Fuck! Fuck! <laughs>
Wracaj się. Nie! Prawie bym wpadł. Jest! Mam nową. Teraz już nie wezmę kilofu. Nie wyjmę kilofu, a jednak wyjąłem.
Wyjmniesz.
Chodź.
No nie, nie mamy kół, chłopie.
Chłopie!
Nie mamy kół.
A kogo to obchodzi?
Ej no, nie mamy kół.
No to idź tam.
A! O sorry, chciałem. No jaki typ, zaraz umrę. Prawie. Rozwalę ci to.
Chcesz?
Zaraz umrę, bo mam... O, jaki fuks, dwa serduszka.
<laughs>
Czekaj, gdzieś tu... Nie, nie.
Idź tam. Czekaj, co tam jest?
<laughs>
I co, i co, i co jest?
No.
Na Ślązaka nie ma kozaka.
No nie!
<laughs>
No jaki down?
No co?
No nie tepaj mnie, już EQ sobie zrobię.
Pomogłem ci. No nie, masz tutaj. Ej. <laughs> Masz tutaj żelazo.
Jedno.
<laughs> 30.
Nie.
Ale nie mam craftinga.
A! Mam!
A ja mam 13. Dziękuję. Spawner Blaze. Giń.
Ale mi się kół niszczy szybko. Ty jesteś na chacie?
Tak. Nie bij mnie, bo mam przy sobie drogie rzeczy.
To zaraz ja się do ciebie tepnę za niedługo. Tylko wydobędę to te cegiełki. Jeszcze staczka. Się do ciebie tepnę.
A tu ja sobie buduję mopki.
Co będziemy robić w dalszej części?
Epic walka. <laughs>
Dobra.
Dawaj coś zbudować może trzeba by.
Elo, tipłem się do ciebie. Tak by było zarąbiście, jakbym nie nagrywał. <laughs> Wszystko osiągnięte. Brudawy.
Ło, kradnę cię, ło. <laughs>
Jak się robiło tamto?
Co? Wziąłeś piasek dusz?
Dawaj diaks! A tutaj są diaksy, myślałem. Skąd ty chamie, ty? Oddawaj mu łuk. Oddawaj mój łuk z powrotem. Oddawaj.
<laughs> Jaki typ, no?
Gadałem, oddawaj.
Dawaj. Dawaj miecz. Mieczyk, panie, ło. Diaksowy.
Nie, bo to jest nieużyty jeszcze.
Bo zrobiłem.
Żelazny zrób. No żelazny zrób. Ja mogę tylko.
Jak tam?
Bo ja drobiłem to. Na poprzednim odcinku masz. Tam, masz tutaj żelazny za tobą. Ja zdobywałem 8 diaksów. I nawet więcej później.
<laughs> X-ray jasna gra niby pro.
Nie mam X-raya. Nie było kordów tam, nie było. Kradniesz, kradniesz. No czemu ty zamykasz te rąbane drzwi?
Nic.
Jak mają być otwarte. <laughs> Drzwi otwartych drzwi. I <laughs> Ale lagi. Panie, jest pan tam.
No jakoś tak, jakoś no.
Jakoś tak, jakoś tak.
<laughs> Gdzie jesteś, panie?
Na wybrzeżu Kości Słoniowej.
Patrz. Odwróć się.
O, stejki mam.
Zrobiłem łuk jak coś.
Z moich nici. A moje strzały?
Nie. No jaki hej? Kurwa.
Moje strzały. Tak ich było. I kurwa jebańcu. Kupi. Nie masz używać nic z tej skrzynki, bo to są drogocenne rzeczy. Nie masz tego wybierać. Rozumiesz, ty rozumiesz?
Nie.
To wypierdalaj z mojej posiadłości. I w takim stylu <laughs> zakończamy ten odcinek. Co za idiota jeszcze.
<laughs> Sam. Wlazłem w to i się rozwaliło. Ja tam idę zwiedzać.
No to końcóweczki naszego. A wiesz co było? <laughs> Wiesz co było w ostatnim odcinku? Dawid tak lata, nie? I gada coś, coś go bije, nie? A tak kurczak za nim chodzi cały czas.
<laughs>
Tepnąłem go do siebie, kurczak się też tepnął. Dobra, w takim stylu oto zakończamy ten odcineczek. Chrupnięciem do wody, więc do zobaczenia do następnego odcinka.